Niezły Meksyk, można byłoby powiedzieć, jeśli chodzi o twoje najbliższe plany. Daleka, e, dość ciekawa i egzotyczna podróż. Héctor Urbina będzie twoim przeciwnikiem w kolejnej walce w największej organizacji M M A na świecie. Zapytam, kiedy dowiedziałeś się o tym pojedynku, kiedy po raz pierwszy pojawiła się taka właśnie opcja, że możesz z nim się bić?
Znaczy ostatnie dwa tygodnie były dość intensywne, jeśli chodzi tutaj o, o pracę nad tym, żeby, żeby dostać jakąś następną walkę. Były tam wcześniej dwie różne inne propozycje, a ta propozycja pojawiła się, wydaje mi się, że w piątek. No ja, ja się dowiedziałem jakoś dzień czy dwa dni przed tym, jak, jak pojawiło się to w mediach.
Czyli świeżutka to jest zupełnie sprawa, właśnie ten pojedynek. A mówiłeś, że były inne opcje, chociaż rąbka tajemnicy możesz uchylić, co tam ewentualnie by brane pod uwagę?
No była brana pod uwagę walka w Stanach i wcześniej też w Europie, no ale to nie chcę już tutaj e, nic, nic e, tam mówić, bo nie, nie doszło to do skutku, a myślę, że to też jest bardzo, bardzo fajna, nasz, bardzo fajna e, możliwość walki, bardzo dobry przeciwnik, e, więc myślę, że tutaj e, na dobre, mam nadzieję, to wyjdzie.
Masz nadzieję, że ci wyjdzie na dobre. Wtedy za tym pierwszym razem to była taka dość nagła sprawa. Tutaj mimo wszystko troszeczkę czasu na to przygotowania jest. Tutaj rywal już dużo wcześniej jakby może być rozpoznany. No właśnie. Czy wiesz już coś na temat tego swojego przeciwnika, skoro tak całkiem niedawno się w sumie ta sprawa cała gdzieś tam ujawniła?
Znaczy, no, coś tam już wiem, oczywiście będę starał się roz, rozszerzyć swoją, e, swoją wiedzę. Wiem, że w Tufie e, brał udział, ma, e, jest bardziej doświadczonym zawodnikiem ode mnie, ma sporo więcej walk ode mnie. E, ale w U F C ma e, też jedną walkę, wcześniej bił się też dla bardzo dużych organizacji, więc e, no i będzie bił się, że tak powiem, u siebie, więc myślę, że tutaj jest parę rzeczy, które będą przemawiały na jego korzyść, ale ja już, tak już kiedyś wspominałem w wywiadach, ja lubię się bić w takiej pozycji, gdzie nie jestem stawiany jako faworyt.
Miałeś kiedyś okazję gdzieś tam przynajmniej z bliska przyglądać się takiemu klimatowi, jak chociażby może być właśnie w Meksyku podczas tej gali. To jest specyficzna publiczność, ta południowoamerykańska, to zawsze się o tym mówiło. Takiego klimatu chyba nie miałeś jeszcze.
No, no będę mógł się na ten temat wypowiadać, jak, jak wrócę, jak wrócę stamtąd. E, Nie mam żadnego doświadczenia w tym temacie, więc ciężko mi powiedzieć coś.
Właśnie tak, tak sobie myślę z drugiej strony, najpierw rywal z R P A, teraz rywal z Meksyku, tak trochę egzotycznie się zaczyna ta twoja przygoda. Ale no nic, trzeba, trzeba się rzeczywiście sprawdzać z tymi, których U F C wyznacza, bo to w końcu ta największa organizacja, ci zawodnicy z całego świata są zbierani. Ale jeśli chodzi o cały świat, to wróćmy może troszeczkę teraz do Warszawy, bo tu się będziesz pewnie głównie przygotowywał do tego pojedynku, tu pewnie będziesz głównie swoje treningi odbywał.
Znaczy ja niezmiennie cały czas e, przygotowuję się pod okiem Roberta Jocza e, od samego początku.
Ale okoliczności jakby trochę inne.
Ja cały czas, cały czas trzymam się mojego trenera. Uważam, że jak coś dobrze działa, to, to nie ma, nie ma co tego zmieniać. E, trener mój e, zmienił swoją siedzibę e, z S cztery na, na W C A, więc ja podążyłem konsekwentnie, jak już kiedyś to też zrobiłem, e, za trenerem. No i, no i tyle.
Słuchaj, jeśli chodzi o te twoje przygotowania, ich kształt pewnie dopiero jakoś tam opracowujecie, prawda? Mówisz, że podążyłeś za trenerem, ale czy będziesz dziś szukał jeszcze jakichś dodatkowych rozwiązań, czy jednak to będzie właśnie tutaj teraz już W C A i, i właśnie to miejsce będzie głównym jakby, główną bazą do, do tych przygotowań?
Znaczy z pewnością tu będą główne przygotowania odbywały się tutaj, a jeśli chodzi o jakieś wyjazdy, no to będziemy to dopiero ustalać. Ciężko mi w tej chwili. No tak jak, tak jak mówiłem, to jest świe-, świeża sprawa, ten termin tej walki, ko-, przeciwnik, więc teraz dopiero tworzymy plan, jak, jak dokładnie ma to, ma to wyglądać.
Mówię, że coś tam już o nim wiesz, a to jego walkę w U F C widziałeś?
Tej walki akurat jeszcze nie widziałem, wiem, że wygrał bodajże przez gilotynę tą walkę, no ale to, to muszę, muszę obejrzeć i sam zobaczyć, jak to wyglądało.
Słuchaj, tak jeszcze tak delikatnie pozwolę sobie wrócić pamięcią do tego pierwszego twojego pojedynku. To był Kraków, pierwsza gala w Polsce. Mm, tak jak teraz sobie tak z perspektywy czasu na to patrzysz, wszystko tam ułożyło się i potoczyło tak, jak to sobie zakładałeś, tak jak chciałeś, żeby się potoczyło, czy coś, jeśli chodzi o ten twój pierwszy pojedynek, nie do końca było tak, jak sobie gdzieś tam to wymyśliłeś?
Znaczy ja jestem zadowolony z przebiegu walki, nie odniosłem tam żadnych poważniejszych kontuzji. E, Wygrałem tą walkę. Wiadomo, że każdy by sobie życzył, żeby kończyć walki przed czasem, ale
Tam to tak naprawdę ratowałeś honor troszeczkę polskich zawodników.
no ja bym, ja bym w ten sposób na to nie patrzył, bo to ja, tak jak mówiłem już wcześniej też, każda walka na tej gali to jest inna historia. Tam koledzy też mieli, można powiedzieć, trochę mniej szczęścia może niż ja. Nie wiem, no ja się cieszę ze swojego sukcesu i kibicowałem też tam bardzo chłopakom, bo tak się złożyło, że z tych zawodników, którzy tam się bili, właściwie wszystkich znałem wcześniej i są moimi dobrymi kolegami, więc, więc yy, życzę im jak najlepiej. Zresztą no i wiem, że jeszcze no, Daniel już się pokazał w następnej walce bardzo dobrze. Jestem przekonany, że reszta chłopaków też będzie miała okazję pokazać yy, się w następnych walkach z lepszej strony.
A dziewczyny? Izabela Badurek, mówię tu o niej przede wszystkim, bo to gdzieś tam była chyba twoja koleżanka z klubu swego czasu, teraz już z wami nie trenuje, ale do kolejnej walki się szykuje, tam z nią, no to akurat było duże perypetie i waga i tak dalej. Jak oceniasz jej występ i to jej możliwości, jeśli chodzi o sprawdzenie się w U F C?
Znaczy, no ja myślę, masz, mam nadzieję, że też wyciągnie, wyciągnie wnioski do na, na następnej walki wyjdzie lepiej przygotowana i łatwiej będzie jej zrobić tą, tą wagę. Tutaj nie, nie, nie wszystko e, zagrało. Nie chcę oczywiście oceniać, czy to była jej wina, czy, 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 czy czyja wina. E, ale nie, no ja to oczywiście życzę jej jak najlepiej. Mam nadzieję, mam nadzieję, że, e, że w następnej walce wy, wypadnie lepiej. Nikomu, nikomu nie życzę źle, więc no mam nadzieję, mam nadzieję, że, że to był wypadek przy pracy i że następne walki potoczą się dla niej lepiej.
Znalazłeś się w U F C, tak jak mówiliśmy, trochę tak dość szybko, nie wiem czy niespodziewanie, może to złe słowo, ale tak dość błyskawicznie to się wszystko wydarzyło w tamtym czasie. Jesteś już jakiś czas związany z tą organizacją właśnie teraz. <clears throat> Jak oceniasz i yy, samo to, co wewnątrz tam zobaczyłeś, jeśli chodzi o U F C i to, co teraz dzieje się naokoło, bo w takim dość specyficznym momencie, tak, duże zmiany w U F C, nowy partner biznesowy, mówię tutaj oczywiście o firmie Reebok, kwestia związana też z możliwością lub nie prezentacji sponsorów. Jak to wszystko oceniasz, to co dzieje się teraz w U F C i z perspektywy tych swoich walk, bo przecież toczyłeś się na wielu też innych organizacjach wcześniej.
Znaczy, jeśli chodzi o organizację, no to byłem pod bardzo dużym wrażeniem, jak byliśmy w Krakowie, jak to wszystko jest zorganizowane, o sam nawet stosunek do, do zawodników, podejście, atmosferę, zrobiło to na mnie bardzo duże, pozytywne wrażenie. Jeśli chodzi o tam partnera, o współpracę U F C, U F C z Reebokiem, no to ciężko mi się na ten temat wypowiadać, ponieważ ja nie byłem, że tak powiem, wcześniej w tej organizacji. No jest to, dla mnie jest to zrozumiały ruch ze strony U F C i ja rozumiem, że nie, nie wszystkim musi się to podobać. Ja nie czuję się tutaj, żeby to oceniać. Trafiłem w takim momencie i muszę, i muszę...
Ale u ciebie jakoś nie spowodowało takich zmian, jeśli chodzi o twoje tutaj jakieś tam no właśnie kwestie związane z partnerami, chociażby z jakimiś sponsorami.
No tak jak mówię, ja nie miałem takiego momentu, żeby tam być i zanim, zanim pojawił się Reebok, więc ja, jakby dla mnie nie ma, nie ma żadnej różnicy. Tutaj na, na miejscu cały czas współpracuję z Maniakiem, ze Stormcloudem, z Pitbullem. To się nie zmieniło, cały czas mnie e, wspierają. E, Więc ja nie odczuwam tutaj żadnych negatywnych, a uważam, że ze strony, ze strony U F C, tak jak powiedziałem, moim zdaniem jest to jak najbardziej zrozumiały ruch.
Teraz, tak przynajmniej się mówi, troszeczkę też jeszcze dodatkowo nowe zasady będą obowiązywały dotyczące tych wszystkich kwestii związanych z badaniami antydopingowymi. Podobno od jesieni to ma być w ogóle tak jak troszeczkę z tego, co ja kojarzę, i z zawodowymi kolarzami, mają być jakieś tam te kalendarze biologiczne, trzeba będzie się gdzieś meldować, wymeldowywać, podawać miejsce swojego pobytu. Jak do tego podchodzisz? To takie troszeczkę będzie uwiązanie was chyba też, tak? No, kolarze sobie jakoś z tym radzą, nie mówię, że biorąc też przy okazji doping, ale radzą sobie z tym wszystkim, co, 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 co jest jakby związane z ich wykonywaniem ich zawodu, tak można powiedzieć. Jak ty do tego podchodzisz?
Czy ja uważam, że, znaczy mam nadzieję, że wyjdzie to wszystkim na dobre, tak, bo e, jeśli, jeśli wszyscy będą poddawani takim samym rygorom, to uważam, że to wychodzi tylko, e, tylko na plus, bo e, gdzieś tam mimo wszystko trzeba pamiętać o zdrowiu i ono też gdzieś tam jest ważne, prawda?
Ale polscy zawodnicy no nie są chyba przyzwyczajeni do aż takiego bardzo mocnego i radykalnego kontrolowania.
No pewnie nie, ale no jeśli, jeśli nie mam, jeśli nie mam nic na sumieniu, to jakie to ma, jakie to ma e, znaczenie, czy ktoś pobierze ode mnie tą krew i ją zbada, e, czy nie, a daje mi to ten taki spokój, że, że, że liczę na to, że mój przeciwnik też jest podawany, poddawany takim samym badaniom, więc wtedy moim zdaniem to wychodzi tylko na plus.
No i e, przeszliśmy płynnie do twojego przeciwnika, więc jak już tak kończąc pomalutku, e, jeszcze wrócę do tego Meksyku w takim razie. E, ten pojedynek i e, w ogóle jeśli chodzi o e, Hectora Urbinę, zresztą tam będziesz z Damianem Stasiakiem na tej samej gali się bił.
Tak, zgadza się.
No właśnie, dwóch Polaków w Meksyku będzie na jednej gali, jest ta historia. E, wracając jeszcze do tego, do tego właśnie przygotowania, do tego całego, do tego całego wydarzenia, mniej więcej już wiesz, jakie będą te bliższe takie plany, kiedy tam się wybierasz, jakbyś chciał polecieć do Meksyku, e, w sensie w jakim czasie, ile tam czasu, ile tam czasu tam na miejscu zamierzasz się aklimatyzować, już jakieś pomysły na to są?
Znaczy no tutaj, tutaj jeszcze muszę ustalić, jutro akurat będę się widział z menadżerem, będę rozmawiał i ja uważam, że to, tak ze dwa tygodnie to minimum, co trzeba by tam wcześniej polecieć, ale no trzeba zobaczyć, jakie są możliwości. Wiadomo, że trzeba się tu na miejscu przygotować, polecieć tam już przygotowanym, tylko zrobić ostatnie szlify tam, więc yy, na razie to jest wszystko, wszystko ustalamy, no ale na pewno chciałbym wcześniej. Miałem yy, okazję być yy, w tym, w, te, w to lato w Las Vegas też e, dzięki U F C i robiłem tam jakieś treningi i wiem, wiem na, na ile mocno odczuwałem tą, tą zmianę i myślę, myślę, że stąd wiem, że, że na pewno, na pewno powinienem tam wcześniej polecieć, żeby, żeby mieć czas, żeby się, żeby się przyzwyczaić do tego, no a później bić się z, z, z mocnym przeciwnikiem. Myślę, że tutaj kondycja na pewno będzie miała duże znaczenie.
To jeszcze podpytam cię o to Las Vegas, skoro nawiązałeś do niego, tam byłeś z Janem Błachowiczem, o ile się nie mylę, i tam byliście szkoleni, ale nie pod względem tym tylko czysto sportowym, ale również mieliście jakieś dodatkowe zajęcia, że tak się wyrażę, ze strony U F C zorganizowane. No właśnie, czego was U F C nauczyło podczas tego spotkania w Las Vegas?
Znaczy mieliśmy tam szkolenia z zakresu e, mediów społecznościowych. E,
Jak wstawiać posty na Facebooka? Nie, chyba.
no trochę, trochę też. E, były różne, były też właśnie na temat współpracy U F C z Reebokiem, e, były też takie prozdrowotne na temat, ponieważ, e, ponieważ była plaga w ostatnim czasie kontuzji, dużo, dużo walk się nie odbyło ze względu na różne kontuzje. To Ze względu, były szkolenia z, o profilaktyce, że tak powiem, jak unikać tych kontuzji. No było kilka różnych, różnych ciekawych, były, była okazja porozmawiania z, z kilkoma już legendarnymi zawodnikami M M A. Więc myślę, że bardzo fajny wyjazd, a jeśli chodzi o zakres sportowy, to już we własnym zakresie tam razem z Jankiem musieliśmy się o to zatroszczyć.
Czyli co, od razu wszystko wiesz, o Facebooku, o Twitterze, już wszystko wiesz, jak stawiać. Wszystko wiesz. No znakomicie, to może ja się udam na szkolenie? <laughs> Spróbował, może czegoś się dowiem nowego. W końcu to, to chaosy.
Oczywiście nie ja prowadzę swojego Facebooka i na Twitterze nigdy w życiu nie byłem, ale, ale, ale dbam, dbam o to, żeby, żeby, żeby to jakoś tam funkcjonowało.
No i to jest najważniejsze, żeby wszystko działało, to jest podstawa, czy to już do końca własnymi rękoma, czy nie, to już aż takiego znaczenia nie ma. U F C też o tym mówiło? Mówiło, że tak można, dobra. <laughs> Słuchaj, to już naprawdę kończąc. To będzie twoja druga walka w U F C. Pierwsza, no pewnie jakaś tam presja, no bo jednak po pierwsze gala u nas, po drugie ten pierwszy pojedynek, troszeczkę tak z biegu wzięty. Będzie łatwiej przed tym drugim, mimo że w Meksyku?
Myślę, że nie będzie łatwiej, będzie tak samo ciężko. Jeszcze mam więcej wagi do zrobienia, bo teraz będę się bił na siedem.
No właśnie, bo ta kategoria wagowa.
Tak, będę się bił na siedem siedem, muszę się do tej walki przygotować jeszcze lepiej niż do poprzedniej, więc na pewno nie będzie łatwiej. E, już zacząłem cięższe treningi i już poczułem, że znowu będzie, że znowu będzie ciężko, no ale o to chodzi w tym sporcie.
Ja tylko na koniec jeszcze powiem, że jeśli chodzi o te różne wszystkie aspekty, to yy, jesteś, można tak powiedzieć, twardzielem, jeśli chodzi o, no, o ten sport. To w ogóle twardzi ludzie muszą się bić w M M A, ale ja pamiętam cały czas, jeszcze jestem gdzieś tam cały czas przypominam po Estonii, jak wróciłeś z tej gali, połamany cały i powiedziałeś, że no tak może za miesiąc bym zaczął to już znowu trenować, czy tam coś, a wyglądałeś tak, jakbyś musiał przynajmniej pół roku mieć przerwy, no ale tak czy inaczej, myślę, że tam w Meksyku, jeśli ty mówisz, że to jest cięższy pojedynek i że musisz ciężej się do niego przygotować, no to chyba, to chyba będziesz naprawdę gotowy na sto procent.
No na pewno będę chciał zrobić wszystko, żeby, żeby przygotować się jak najlepiej. Ale zresztą no, tak samo jak do każdej walki, no do każdej walki trzeba być przygotowanym jak najlepiej, bo jeśli ja gdzieś tutaj zawalę te przygotowania, to później może się to źle skończyć dla mnie w czasie walki, a tego wolałbym uniknąć.
Chyba wszyscy nie chcielibyśmy, żeby coś się złego przytrafiło. Druga walka przed e, tobą w U F C, Héctor Urbina. Dobrze mówię, powtarzając to, jest też tak trudno trochę. Turbina, Urbina mi się skojarzyło. W każdym razie Bartosz Fabiński będzie się bił w Meksyku podczas e, właśnie tam zorganizowanej gali przez Ultimate Fighting Championship z Hectorem Urbiną. No i zaczyna właśnie, tak jak sam mówi, ciężkie przygotowania do tego boju. Bardzo dziękuję.
Dziękuję również.
Dziękuję bardzo.